Witajcie moi kochani, witam Was bardzo ciepło i przychodzę dzisiaj do Was z takim krótkim filmem, jak policzyć, jaką jesteśmy wibracją numerologiczną, jaką tak zwaną mamy drogę życia. Bo wczoraj pojawiła się pierwsza audycja dotycząca właśnie numerologii i było tutaj wiele pytań. Więc bierzemy moją datę urodzenia. 16.06.1974 rok. Jak liczę moją drogę życia, rozbijam poszczególne cyferki, liczby na cyferki i dodaję je do siebie. Czyli mamy 1, dodać 6, dodać 6, dodać 1, dodać 9, dodać 7, dodać 4. Czyli dokładnie to przepisuję i dodaję. Powstała nam liczba 34, która jest bardzo istotna. Tutaj powinniście o tej podliczbie pamiętać. Natomiast my musimy sprowadzić tę liczbę do pojedynczej cyfry. Więc to 34 znowu dodajemy do siebie. Mamy 3 dodać 4, to jest 7. I 7 jest moją drogą życia. Czyli ja jestem siódemką numerologiczną. Teraz co jest z tymi latami numerologicznymi? Moi kochani, według numerologii nasze życie jest podzielone na dziewięcioletnie cykle. Od 1 do 9 roku. I tak cały czas. Rok numerologiczny, ten obowiązujący nas wszystkich, nie zaczyna się jednak w styczniu, tylko zaczyna się w październiku roku poprzedniego. Co to oznacza? Że tak naprawdę wchodzimy w wibrację danego roku numerologicznego już jesienią roku kalendarzowego poprzedniego. Jak teraz liczymy, w jakim roku jesteśmy? Bardzo prosto. Kiedy mamy już naszą drogę życia, czyli wibrację naszą, siódemka w moim wypadku, jeżeli chcemy sprawdzić, w jakim roku numerologicznym będziemy do października, no bo wiemy, że tylko do października ten rok numerologiczny trwa, to najprościej dodajemy rok kalendarzowy, w którym w tej chwili jesteśmy, ale pamiętamy, że działa to tylko do października. Od października do października. Więc ten rok, w którym jesteśmy, 2016, znowu sumujemy poszczególne cyfry tego roku, czyli 2, dodać 0, dodać 1, dodać 6, daje nam 9.
I tą liczbę 9, która jest wibracją roku kalendarzowego, dodajemy do naszej drogi życia, czy też do naszej po prostu wibracji. Jak zwał, tak zwał. 7 dodać 9 jest 16, daje nam 16 i to także sprowadzamy do pojedynczej cyferki, czyli 7. Ten rok jest bardzo łatwy, dlatego że w 2016 roku, jeżeli jesteś siódemką, jesteś w siódmym roku, jeżeli jesteś jedynką, jesteś w pierwszym i tak dalej. Pamiętając oczywiście, że ten rok się zaczął w październiku 2015 roku i trwa przez rok do października 2016 roku. Co się będzie działo po październiku 2016 roku? Jeżeli już przekroczymy wrzesień, to wtedy jak określamy, w jaki rok wchodzimy? Tak samo, czyli bierzemy sobie 7, dodać i nas już teraz nie obowiązuje ten 2016 rok, mimo że jest jeszcze listopad i grudzień, tylko nas już obowiązuje 2017 rok. <clears throat> Czyli znowu dodajemy najpierw sobie cyferki z tego roku. To będzie 2 dodać 0, dodać 1, dodać 7 i to nam da 1, tak? Bo na nam 10, może to napiszę. I to znowu zbieramy tą dziesiątkę do cyferki pojedynczej, czyli 1 dodać 0 jest jedynką. Więc 7 dodać 1 będzie to oznaczało, że wchodzę w ósmy rok numerologiczny od października 2016 roku. On będzie trwał do października 2017 roku. I tak to jest z tymi latami numerologicznymi. Ale jeszcze jest coś takiego jak rok osobisty, tak zwane drugie liczenie, które bardzo często słyszycie w różnego typu programach ezoterycznych. I teraz, co to drugie liczenie, czym to drugie liczenie jest? Otóż, moi kochani, do drugiego liczenia jest nam potrzebny rok, w którym jesteśmy, czyli 2016. I tutaj znowu dodajemy poszczególne cyfry tego roku, czyli mamy znowu 2, dodać 0, dodać 1, dodać 6, czyli robimy to, co zwykle i to nam daje 9.
I teraz nie bierzemy naszej drogi życia, czy też tej wibracji, jaką jesteśmy sami. Przypomnę Wam tylko, że u mnie to jest 16.06.1974. Tylko bierzemy dwie pierwsze składowe naszej daty urodzenia. Czyli tak jakbyśmy zapominali o roku i bierzemy tylko pod uwagę dzień i miesiąc. Więc mamy 1 dodać 6, dodać 6, tak? To nam daje 13. Zgadza się? Dobrze liczę? Dobrze. To redukujemy jak zwykle do jednej cyfry, czyli piszemy 1 dodać 3 to jest 4. Right? I sumę dnia i miesiąca urodzenia, którą redukujemy do pojedynczej cyferki, dodajemy do roku, w jakim w tej chwili jesteśmy, do wibracji tego roku, w jakim jesteśmy kalendarzowy. Czyli mamy 4, bo to jest suma 16, 6 i ten rok kalendarzowy daje nam wibrację 9, 2016, co daje nam 13, co daje nam po zsumowaniu 4. Tak? Czyli znowu wibracja sumy dnia i miesiąca czwórka przy tym dziewiątym roku jest czwórką, czyli bardzo łatwo to wyliczyć. Czyli moi kochani, tak liczymy tak zwany rok osobisty. I teraz od kiedy taki rok się liczy? Moi kochani, on trwa, on dla mnie rozpocznie się w roku moich urodzin. Czyli jeżeli w 2016 roku tutaj będzie 16 dnia czerwca, czyli moje urodziny, to ja 16 czerwca 2016 roku wejdę w czwarty rok osobisty. Czyli będę z jednej strony w roku jeszcze siódmym, tak, bo tutaj ten rok osobisty zaczyna się w dniu naszych urodzin. Czyli będę jeszcze z tego ogólnego liczenia w roku siódmym i z drugiego liczenia od czerwca już wejdę w czwórkę.
Mam nadzieję, że to Wam wyjaśniłam. W 2017 roku, kiedy rozpocznie się 2017 rok, czyli ten rok kalendarzowy, te cyferki dają nam sumę znowu 1, czyli ja od swoich urodzin, od 16 czerwca wejdę w kolejny rok osobisty, czyli piąty. Mam nadzieję, że Wam to wyjaśniłam, że będzie Wam to łatwiej ogarnąć, jaka jest różnica pomiędzy, co jest ważniejsze, czy ten rok uniwersalny, w którym jesteśmy, czy rok osobisty. Obie wibracje są dla nas istotne. Ta siódemka tworzy jakby tło, wszystkie okoliczności, które się pojawiają. Natomiast czwórka nadaje takiego, wiecie, to jest taka przyprawa. Jakbyście gotowały ziemniaki, no to ziemniaki to jest siódemka, czyli ten rok ogólny, który będziemy jeść, natomiast wibracja roku osobistego dodaje tej przyprawy. I na to w ten sposób można patrzeć. Mam nadzieję, że filmik się Wam przyda. Mam nadzieję, że zaglądacie na inne filmy na moim kanale, że zapisujecie się na rytuały. Wszystkie osoby, które są zainteresowane moją ofertą, pod filmikiem macie cały cennik. Możecie się ze mną umawiać. Do następnego. Buziaki. Pa!